Z początkiem nowego roku szkolnego 39 nauczycielek i nauczycieli z płockich placówek oświatowych otrzymało z rąk prezydenta Andrzeja Nowakowskiego akt nadania stopnia nauczyciela mianowanego. Uroczystość odbyła się w auli ratusza. Wręczenie awansów poprzedziło ślubowanie.
Mam świadomość w tym momencie, stojąc przed Wami, że bycie nauczycielem to nie tylko kariera zawodowa. To przede wszystkim pewna misja, której celem jest edukacja, wychowanie kolejnych pokoleń młodych płocczan. Dziękuję, że możemy o to dbać wspólnie razem. Razem z Wydziałem Oświaty, razem z dyrektorami naszych placówek oświatowych, ale nie byłoby to możliwe, gdyby nie wy. Gdyby nie wasza codzienna, nie zawsze efektowna, ale bardzo potrzebna i efektywna praca. Za tą pracę bardzo, bardzo dziękuję, a dzisiaj gratuluję Wam tego kolejnego etapu w Waszej karierze zawodowej.
W placówkach oświatowych prowadzonych przez płocki samorząd pracuje 256 nauczycieli początkujących, 413 nauczycieli mianowanych oraz ponad 1700 nauczycieli dyplomowanych. Po raz czwarty najlepsi uczniowie płockich szkół otrzymali stypendia w ramach programu Płockie Talenty. Wyróżnionych zostało 76 osób, wśród nich m.in. finaliści i laureaci ogólnopolskich olimpiad przedmiotowych, konkursów przedmiotowych oraz absolwenci szkół podstawowych i średnich z najlepszymi wynikami na egzaminie ósmoklasisty i maturze.
Ja swoje stypendium otrzymałam za dobre wyniki w nauce, przede wszystkim za dobre wyniki z matury podstawowej, ponieważ otrzymałam 100% z angielskiego podstawowego, 98% z matematyki i 92 bodajże z polskiego. I no, swoje stypendium mam nadzieję, że uda mi się wykorzystać w trakcie studiów, bo teraz będę je zaczynać. Będę studiować psychologię w Poznaniu. No i jestem podekscytowana.
Dzięki wysokim wynikom w nauce, najwyższej średniej w szkole, brałem udział w olimpiadzie Olympus z języka polskiego oraz z matematyki. Zająłem też trzecie miejsce w biegu na 600 metrów w ramach Młodzieżowej Ligi Sportowej.
Aż 22 osoby spełniły więcej niż jedno kryterium. 20 stypendystów otrzymało stypendium w kwocie od 6 do 8,5 tysiąca złotych, a dwoje w maksymalnej wysokości 10 tysięcy złotych. Wyróżnienia wręczył prezydent Andrzej Nowakowski podczas uroczystości w auli ratusza. Stypendia w całości są finansowane z budżetu miasta Płocka. Łączna kwota przeznaczona na ten cel w tegorocznej edycji to 332 tysiące złotych. 14. Półmaraton Dwóch Mostów za nami. Do pokonania była wymagająca i malownicza trasa na głównym dystansie 21 km, a w biegu towarzyszącym 11. Zgłosiła się rekordowa liczba uczestników, a w obu biegach wystartowało ponad 900 biegaczy. Maratończykom niestraszne były wyjątkowo trudne warunki atmosferyczne. Wystartowali z mostu Legionów Piłsudskiego, pobiegli przez most Solidarności, finiszowali na Starym Rynku. Każdy, kto ukończył bieg, otrzymał pamiątkowy medal, a zwycięzcy atrakcyjne nagrody. Zapraszamy do obejrzenia relacji z jednej z najważniejszych imprez biegowych w regionie.
3, 2, 1 i ruszyli!